Hej siemneczku, ja jestem Abra i dzisiaj sprawdzimy reakcję naszego trzymiesięcznego Rottweilera, który też się nazywa Abra, na to, jak będzie się zachowywać, kiedy nas nie będzie w domu. Zrobimy wielki test, zostawimy ukryte kamery i zbadamy, czy ty, mały rozbójnik, zrobisz dzisiaj przypał i zdemolujesz cały dom, czy nie. Testy będą dwa. Pierwszy to takie totalnie normalne warunki, kiedy Abrę zostawiamy samą, no bo zdarza się, że o nie, znowu sznurki będzie gryzła, nie. Rozmawialiśmy o tym, pies. Rozmawialiśmy, że sznurków nie dotykamy. Ona, ona w ogóle nie chce mnie słuchać. Ale w każdym razie właśnie pierwszy test będzie normalny, tak jakbyśmy zostawili ją w domu, gdzie po prostu leżą wszędzie jej zabawki, jest na przykład zamknięte przejście na górę, na schody, bo ona raczej na górę chodzić nie powinna. Natomiast drugi test to będą, słuchajcie, totalnie oszukane warunki, gdzie zrobimy jej turbo dużo bodźców. Na przykład otworzymy właśnie wejście na schody, dodatkowo rozwiniemy papier toaletowy, wysypiemy jakieś, słuchajcie, jedzonko, nawet możemy na krześle gdzieś położyć na przykład plasterek szynki, tylko po to, aby sprawdzić w maksymalnie dziwnych dla niej warunkach, jak ona będzie się zachowywała. Czy będzie grzeczna, czy może nie. Gdybym miał strzelać, to wydaje mi się, że pierwszy test Abra przejdzie pozytywnie, no bo ona raczej nie broi, nie psuje nam nic w domu, nawet kiedy wychodzimy. Natomiast drugi test, jak myślisz? Serio, ja, jak dla mnie to ona może robić taki przypał, kiedy zostawimy jej turbo dużo rzeczy.
Nie. No ale słuchaj, to jest oczywiste, jeżeli ona kradnie nam jakiś papier toaletowy, jak my jesteśmy w domu, to jak będzie pusty dom, nie, to to jest w ogóle oczywiste.
Nie, to będzie, to będzie jakaś komedia, naprawdę. Dobra, piesku, mamy dla ciebie przekupstwo. Masz jabłuszko, zjedz sobie jabłuszko, życzę ci smacznego. Ty, no to się zaczęło swędzić, no. A ja jej daję jabłko, żeby ona dzisiaj współpracowała.
Ty, ale to jabłko ma kilka dni, ona nie zje takiego nieświeżego.
Ty, no ale ona, ona lubi takie <laughs> jabłko.
Ona lubi jabłka, ej, no patrz, bie, je, je. Ale na początku pomyślałem, że jest wybredna i że nie chce takiego starego.
Znaczy nie, nie jest wybredna. Yy, chyba. Mamy w domu rozstawione kilka lamp, czy chociażby statywów, ale spokojna głowa. Abra jakby w ogóle nie reaguje na to. My często z nią nagrywamy filmy, więc ona ma to totalnie gdzieś. Dlatego to, że stoi na przykład tutaj statyw właśnie w wejściu do domu, czy chociażby taka lampa nie powinny w ogóle na niej robić wrażenia i nie powinna nawet chcieć jakby je gryźć. Natomiast tak jak wspomniałem, słuchajcie, tutaj na schodach są kartony. Tak, kartony są po to, aby uczyć Abrę, że wchodzić na górę jej nie wolno. Tutaj jest powiedzmy jej taka główna strefa, tak? Czyli wiadomo, jakiś jej kojec, miseczka tutaj z wodą. Kiedy jest jedzenie, to tutaj akurat też stoi jedzenie oraz właśnie drzwi wyjściowe oraz wejściowe. No i wiadomo jak to jest, kiedy ktoś wychodzi i zostawia Abrę samą, no to eh, średnio jej się to podoba. Dlatego właśnie jedną kamerę, słuchajcie, umieścimy tutaj i ta kamera będzie wszystko tutaj badać. Natomiast drugą kamerę umieścimy tutaj i tutaj też umieścimy jej...
zabawki, żeby po prostu zobaczyć, czy ona będzie tutaj siedzieć i będzie się tutaj grzecznie bawić podczas testu pierwszego, a test drugi, ojej, ja się już boję o ten dom. Uwierzcie mi, bardzo, ale to bardzo nie chcę zobaczyć całego tego papieru rozwiniętego po całym domu, a to jest wielce prawdopodobne. Abra, czy ty jesteś gotowa na to, aby pokazać, jak bardzo grzecznym dzisiaj pieskiem jesteś? Halo, pies, odpowiedz, please, nie, ziom, odpowiedz. Gościu.
Pies, musisz wyjść, żeby, żeby do domu się dostać.
Musisz stąd wyjść. Nie wiem, jak ty się tu dostałaś, ale, ale ja cię tutaj zapraszam. Chodź, Abra do mnie.
Nie, co jej pomagasz? Jak sama weszła, to sama musi wyjść.
Nie, dobra, Abra do mnie. Chodź tutaj, chodź.
Da radę czy nie da radę?
Abra do mnie, chodź. Chodź.
Jo! Jaki dobry!
O, jaki zdolniak, tak.
Dobry pies.
Dobra. Czy ty jesteś gotowa? Myślę, że jest. Sprawdźmy to. Pamiętajcie tylko jeszcze o subskrypcji tego kanału, bo teraz wróciliśmy do regularnych filmów. Oczywiście dzwoneczkujcie, bo ostatnio YouTube nie chce wyświetlać wam tych filmów. E, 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 co? Abra, co my mówiliśmy o gryzieniu? Co my mówiliśmy o gryzieniu? Nie wolno, tak? Nie wolno. Wpadajcie oczywiście jeszcze na nasze Instagramy oraz Instagram psa, czyli abra pies, a my przechodzimy do... O nie. Czemu ty mnie ubrudziłaś jakąś trawą? Łe. Na tym drugim teście też damy jej buty, bo widać, że ona buty to chyba bardzo, bardzo lubi.
Ona jest zainteresowana butami.
Tak, ona jest zainteresowana butami, a na tym drugim teście to ja... Nie, ja, ja się boję, co się będzie działo. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak pozbierać troszeczkę jej zabawek i faktycznie usytuować je w miejscu, gdzie normalnie one by były, dlatego że słuchajcie, całą tą strefę musimy zamknąć.
Ona to lubi.
To jest jej normalna sytuacja, że akurat salon zamykamy, żeby włączyć alarm. Dlatego słuchajcie, jedną zabawkę na przykład rzucimy tutaj. Myślę, że to jest dobre miejsce. Natomiast kaktusa z przedostatniego odcinka myślę, że sobie ładnie położymy tutaj. O, ho, ho, już.
Ty, co tak biednie jedną zabawkę jej dajesz? No weź więcej!
No to połóż jeszcze tutaj jedną, drugą. Dobra, a to jeszcze damy, nie wiem, jedno na dywan i jedno tam dalej.
To tutaj.
O, i myślę, że stygnie. A jeszcze tutaj jest jakiś kurczak. Dobra.
Dużo musi tego być, żeby wiesz o co chodzi, miała bodźce, żeby miała na każdym kroku coś.
Tak, żeby się tym interesowała, a nie schodami, o których mówiłem. Tutaj natomiast druga kamera też jest włączona. Abra, zostaw już te buty.
Nie będziemy szli na górę, żeby ona wiedziała, że naprawdę nie ma nas w domu, po prostu wyjdziemy przez drzwi wejściowe, tak jakbyśmy naprawdę wychodzili, nie wiem, do sklepu czy kurczę gdziekolwiek.
Szczerze mówiąc, to było całkiem do przewidzenia, dlatego zrobimy jeszcze drugie podejście, bo Abra raczej jest spokojna, kiedy faktycznie nikogo nie ma. O, no teraz to jest do miziania, a przed chwilą to naprawdę taki, słuchajcie, diabeł wcielony. Ale teraz zrobimy drugą próbę, gdzie wyjdziemy tymi drzwiami, bo to się na przykład zdarza mamie, kiedy idzie do ogrodu, a Abrę zostawia tutaj, żeby po prostu nie musieć jej pilnować. I zobaczymy, co zrobi.
Dobry pies.
Wow! Ej, zobacz, czekała na nas chyba cały czas. Dobry pies, dobry.
Czekała. No chodź tu, tak. Piesek dobrze zdał egzamin, zgadza się. Słuchajcie, wydaje nam się, że te dwa testy to ona naprawdę bardzo fajnie przeszła i bez najmniejszego problemu, ale tego się spodziewaliśmy. Teraz natomiast właśnie zacznie się, słuchajcie, cały cyrk. Przede wszystkim zostawimy jej tutaj, słuchajcie, wejście, gdzie ona może sobie gryźć buty, zabierać buty po prostu w ilości, w jakiej jej się żywnie podoba. Tak jak mówię, te drzwi zostają po prostu tutaj otwarte. Dodatkowo, słuchajcie, zabieramy te oto kartony. Jedną ręką to się tak nie da, ale dobra. Bierzemy je i oczywiście je tutaj odkładamy, żeby po prostu było przejście na schody. No i to jest ciekawe, czy ona wejdzie na te schody. Jak dla mnie to tak. Jak dla mnie fest.
To jest oczy... Dla mnie to jest oczywiste, ale dopiero po tym, jak pójdzie po buty.
E, tak, moim zdaniem też właśnie najpierw pójdzie po...
Patrz, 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 patrz!
No nie, no!
Co się dzieje?
Gościu, nie zaczęliśmy nawet testu!
Nie, nie, nie. Gościu, au, nie, no nie wchodzisz tam, nie ma opcji takiej.
O nie, no i się zaczyna, nie, nie.
W drugą stronę.
Sami widzicie, naprawdę zabrać jej kartony to jest po prostu jakaś masakra.
Zawracamy. Zawracamy.
Abra do mnie. Dobry pies do mnie. I tutaj masz zostać póki co. Do tego wszystkiego zgarniamy oczywiście zabawki. Daliśmy dodatkowo Abrze marchewkę, bo Abra po prostu lubi jeść marchewkę i nie ma w tym absolutnie nic dziwnego. Oraz oczywiście, słuchajcie, to jest gwóźdź programu. Na wyjście po prostu położymy jej to na ziemię, ale wolę teraz tego nie robić, bo to się źle skończy.
Nie, nie, bo to jest po prostu one way ticket, wiecie, to jest podróż w jedną stronę.
To się bardzo źle skończy, kiedy ja to położę. O, już widać, że się interesuje. Więc jak dla mnie to będzie po prostu jakaś masakra.
Nie. Naprawdę kompilacja rzeczy, które tutaj mogą pójść nie tak, to jest papier, to są buty, to jest pójście na górę.
Za dużo. Jest po prostu za dużo tych rzeczy, które mogą pójść nie tak.
Drzwi otwarte, a pies jakoś niezainteresowany.
Dobra, uwaga, rozwijamy papier. O stary, to będzie straszne.
I wychodzimy, uciekamy!
To będzie, stary, straszne.
Elo, co pies narobił?
Co się stało?
Co pies narobił?
No! Nie!
Ej, spodziewałem się tego.
Nie! Właśnie, no to musiało się tak skończyć, ale wiesz...
Yeah. Powiem szczerze, że nie jestem zdziwiony, naprawdę nieźle to wygląda, całkiem sporo go rozwaliła, a gdybyśmy zostawili ją na dłużej niż te powiedzmy przysłowiowe pięć minut, to dosłownie tej rolki już by totalnie nie było.
No. Nie byłoby co zbierać nawet tutaj.
Nie, no mocno tutaj jest, naprawdę mocno, jeszcze marchewka tutaj w ogóle.
No jest źle, jest źle.
Stary, ona gryzła tą marchewkę normalnie fest, nie?
Ona chce jeszcze tego papieru.
Ej, jest mocno, naprawdę fajnie to wygląda, tylko że jakby y, pies, no mie- mieliśmy nadzieję, że jednak będziesz grzeczniejsza.
Właśnie, właśnie niby człowiek wiedział, ale jednak miał nadzieję, nie?
Tak, jednak mieliśmy nadzieję, że ty będziesz taka grzeczna, a tutaj co? No co? Oj, no nie, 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 nie. I tak bardzo dobrze, że ona tego papieru nie je. To jest akurat mega spoko, zaobserwowaliśmy to kiedyś, dlatego zrobiliśmy w ogóle ten pomysł, że Abra po prostu go nie połyka. Ale teraz zrobimy jeszcze jeden test, taki sam, tylko bez papieru. I zobaczymy, czy ona faktycznie wejdzie do garderoby, zabierze kapcie, czy chociażby wejdzie tutaj na górę.
No już chyba chce wchodzić. Nie, bo wiecie, o co chodzi. Papier na ziemi to była taka pierwsza jej sytuacja w życiu, a jednak jak nie będzie tego papieru, no to ona się zajmie schodami, zajmie się trawą.
Abra do mnie. Abra, Abra do mnie. Nie, ona nas zobaczyła albo usłyszała przez szybę. To nie będzie się tak bawić. Wydaje nam się, że Abra i tak zdała test, nie będziemy go powtarzać po raz czterdziesty piąty. Jedyne co, no to ten papier toaletowy, tak rozwaliła, ale jakby miała do tego przyzwolenie. To był pierwszy raz, kiedy Abra, fuj, kiedy ona tak naprawdę bawiła się papierem toaletowym. Nie, drugi, drugi, drugi raz. Więc jak dla mnie naprawdę zdała egzamin, ale to wy zadecydujcie w komentarzach, czy faktycznie można jej ufać, kiedy nas nie ma w domu. Wy w każdym razie subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem, bo są teraz regularnie filmy, a dzwonek po prostu pozwala wam widzieć te nowe filmy. I wpadajcie także do nas na Instagramy oraz właśnie na Instagram pieska, a my wam życzymy dobrego dzieneczka.
Piesek też życzy dobrego dzioneczka na pewno.
Eleczko i puu!